Po ukończeniu studiów i po obronieniu pracy dyplomowej uzyskuje się wymarzony tytuł magistra inżyniera architekta. Jeszcze tylko można, należy wypełnić obiegówkę, oddać w dziekanacie legitymację, odczekać odpowiedni y, okres czasu i można odebrać dyplom ukończenia studiów. Jak wygląda taki dyplom? Pochwalę się. <laughs> Chwalę się dlatego, że nikt nigdy ode mnie tego dyplomu poza Urzędem Pracy, kiedy zgłosiłem się na bezrobocie, nie wymagał. Więc jest to taka oto elegancka, legitymacyjna książeczka. O, a w środku, tak może w wersji mniej eleganckiej odpis wygląda w ten sposób. Wersja książeczkowa jest ręcznie wypełniana, wersja odpisow-, od-, odpis ewidentnie był wypełniany już na maszynie i jak widać zawiera on zdjęcie, numer dyplomu łamany przez numer albumu. Ciekawe, czy te, czy te cyfry coś oznaczają. Jak widać, numer dyplomu waha się w okolicach pięciu tysięcy. Numer albumu, który to był numer wpisany do indeksu i na, i na legitymacji, waha się w okolicach stu czterdziestu tysięcy. Następnie nazwa uczelni, Wydział Architektury, kierunek, wynik, podpisy. Oprócz tego w eleganckiej teczuszce, o, taka piękna teczuszka, otrzymuje się dokument, który już pokazywałem w moich wcześniejszych filmikach, mianowicie część B dyplomu i zawiera ona program odbytych studiów razem z ilością poszczególnych godzin, łącznie z krótką informacją na temat systemu edukacji w Polsce. Tak więc, posiadając ten dokument, można już rozpocząć w pełni, przejść można do dalszego etapu kariery w pięknym zawodzie architekta.